Pierwszej inauguracyjnej konferencji prasowej nowej przewodniczącej Polski 2050 Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. W konferencji biorą udział minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Polski 2050 Paweł Śliz, są z nami minister kultury i dziedzictwa narodowego Marta Cienkowska, ministrowie, posłowie, liderzy regionów Polski 2050, ludzi Polski 2050 z całego kraju, którzy bardzo szybko zdecydowali się przyjechać tutaj, żeby stanąć tego dnia razem z naszą nową przewodniczącą. Oddaję głos pani Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz.
Witam serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście tutaj z nami. Paulino, witam Ciebie. Dzięki, że jesteś.
Gratuluję.
I ja też gratuluję. Razem z Pauliną otrzymałyśmy 94% głosów. To pokazuje, jak wspaniałą, demokratyczną partią jest Polska 2050. Chcę podziękować wszystkim, którzy zagłosowali za mandat i czuję się ogromnie odpowiedzialna za naszą formację i za to, co przed nami. Chcę Ci bardzo podziękować, Paulino, bo byłaś naprawdę wymagającą, bardzo kompetentną, merytoryczną konkurentką. To jest zaszczyt konkurować z taką polityczką i z taką osobą, z taką ministrą jak Ty. Przed nami, za nami wybory, przed nami działania. Ten tydzień to stworzenie nowego zarządu Polski 2050. Zostanie zwołana Rada Krajowa. Ta Rada Krajowa wybierze tę część zarządu, której nie nominuje przewodnicząca. Do końca tygodnia będziemy mieli pełen zarząd Polski 2050. Rada Krajowa na moją prośbę będę chciała, żeby zwołała zjazd krajowy. Polska 2050 stanie się partią jeszcze bardziej opartą na sile regionów. Zgodnie zresztą także z naszą wspólną obietnicą chcemy, żeby przewodniczący regionów wszyscy weszli do Rady Krajowej Polski 2050.
To jest oczywista deklaracja, ale niemniej chcę, żeby z całą siłą wybrzmiała. Polska 2050 jest częścią koalicji 15 października, jest częścią i pozostanie, no to jest oczywiste, i pozostanie częścią koalicji 15 października. To jest nasze zobowiązanie wobec wyborców. Jesteśmy i pozostaniemy w tej koalicji ze sprawami wyborców i z naszym żółtym DNA. Przed nami sprawy, które chcemy załatwiać i które chcemy iść z nimi razem do przodu. Polska 2050 jest formacją wyrazistego centrum. Bez wyrazistego centrum w Polsce do władzy dojdzie radykalna prawica. I dlatego taka partia jest dzisiaj bardzo potrzebna jako wyraziste centrum. Zawsze staniemy po stronie klientów, konsumentów, niewielkich korpo. Zawsze staniemy po stronie przedsiębiorców i ludzi pracujących, a nie takich, co sobie wyobrażają, że można być bogatym i to jeszcze bogatym politykiem, chwalić się, że się nie płaci podatków i uważać, że można zarabiać na taniej sile roboczej. Nie. Polskie technologie, polskie firmy, polska przedsiębiorczość i sprawiedliwe podatki. Polityka mieszkaniowa dla mieszkańców, a nie dla tych, którzy chcą wielkich firm zarabiać na spekulacji czy na zarabianiu na mieszkaniach. To jest to, czym jesteśmy i z czym będziemy szli do przodu. Spotkam się w najbliższym czasie z liderami naszej koalicji i o tych sprawach z liderami koalicji będę rozmawiać. Szanowni Państwo, za nami wybory, może najbardziej demokratyczne wybory w historii polskiej polityki trzeciej RP. Wybory, które pokazały, że można konkurować, można merytorycznie się spierać z korzyścią dla partii, dla debaty publicznej w tej partii, a potem razem, zgodnie, odpowiedzialnie i skutecznie iść do przodu. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, wszystkim ludziom Polski 2050. Jesteście wspaniali. Paulina, bardzo dziękuję Tobie. I bardzo proszę.
Tak. Szanowni Państwo, w polityce najważniejsza jest wiarygodność. Wielokrotnie byłam przez ostatnie tygodnie i miesiące pytana zarówno przez członków naszego ugrupowania, ludzi, którzy mnie wspierali, a wspierali też panią minister w tym wyścigu, w tych wyborach wewnętrznych, co zrobię, jeśli nie wygram tych wyborów.
Wielokrotnie odpowiadałam na to pytanie jednoznacznie, że nigdzie się nie wybieram, że prawdziwy sportowiec, a ja również ten duch sportowca mam w sobie, potrafi wygrywać każde zawody, ale również przegrać, zwłaszcza o minimalną odległość i minimalny czas. A przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy podzielili w sobotę moją wizję zmian w Polsce 2050 i to mi zaufali. Oczywiście gratuluję Katarzynie. Gratuluję Katarzynie, ale masz, Kasiu, świadomość, że partia dzisiaj jest też podzielona co do wizji i masz dzisiaj najwięcej narzędzi i możliwości w swoich rękach, by wykorzystać tę wiedzę najlepiej jak potrafisz, by doprowadzić do prawdziwej jedności, korzystając z mądrości wszystkich tych, którzy w sobotę zagłosowali na ciebie, ale również tych, którzy wspólnie ze mną pisali różnego rodzaju postulaty i ideały, de facto oparte na tych samych korzeniach, bo o tym również pisałam w swoim ostatnim liście do naszych członkiń i członków, że korzenie mamy wspólne, a dzisiaj walczymy w gruncie rzeczy o to, co z nich wyrośnie. I najlepiej jak wyrośnie piękne, zielone drzewo na wiosnę, które będzie te korzenie ze sobą łączyć. Korzenie, które wnoszą członkowie, którzy głosowali na panią minister, głosowali na mnie, ale także w pierwszej turze na Joannę Muchę, Ryszarda Petru czy Rafała Kasprzyka, bo wszyscy jesteśmy jedną polityczną rodziną. I ta jedność oczywiście nie może być na pokaz. Mamy pełną świadomość, że dużo rzeczy w trakcie naszej kampanii, zwłaszcza na jej końcówce, po nieudanym pierwszej próbie przeprowadzenia wyborów w drugiej turze, padło za dużo słów, również złych. Nie mówię akurat nie ze strony pani minister, co daje szansę na sukces. Zostało wykonanych zbyt wiele gestów, które nie powinny być wykonane. I tak naprawdę zaczynając jedność, odbudowę jedności od regionów, musimy tą odbudowę jedności skończyć na klubie parlamentarnym, który również w tej kampanii no, czasami był przedmiotem różnych dyskusji i zdecydowanie zbyt wygórowanych emocji i również tu padło za wiele słów. Jedną z pierwszych prób będzie powtórzenie, rozumiem, wyborów do Rady Krajowej, gdzie posłowie i senatorowie również muszą znaleźć swoją godną reprezentację, żeby zakończyć też ten spór, który w ubiegłym tygodniu na klubie rozgorzał. Wszystko po to, by faktycznie odbudować jedność naszego ugrupowania. Dla mnie to jest ważne, ale tak jak powiedziałam, jedność nie może być na pokaz, za nią muszą pójść czyny, nie gesty, nie tylko słowa.
I Kasiu, masz najwięcej narzędzi do tego, by do tego doprowadzić, by również każda osoba, każda posłanka, każdy poseł, każdy senator, ale także członek przewodniczący w naszych regionach, członek naszego ugrupowania, który oddał w tych wyborach głos na mnie, również był dalej w tej partii słuchany i słyszany i by również jego postulaty, propozycje programowe były dla nas, dla przyszłego zarządu Krajowego Klubu Parlamentarnego ważne, by dalej te korzenie, które nas przyprowadziły do żółtej drużyny, nas łączyły i by piękne zielone drzewo na wiosnę z nich wyrosło. Oddaję ten mandat również w twoje ręce.
Szanowni Państwo, jako przewodniczący klubu ja się cieszę, że te wybory były. Bo te wybory pokazały, że mamy może różne wizje, ale tak naprawdę idziemy tą samą drogą. I dziękuję Ci, Paulina, za te słowa, że to nie może być tylko na pokaz, bo nie jest na pokaz. Klub parlamentarny i my wszyscy, którzy pracujemy i działamy w klubie parlamentarnym, jesteśmy jednością i mimo tego, że nie do końca zawsze się zgadzamy, mimo tego, że mamy czasami inne zdanie, to jednak potrafimy dla dobrych projektów ustaw działać dalej wspólnie ze sobą. Te wybory nauczyły mnie jednej rzeczy, że czasami trzeba umieć powiedzieć przepraszam, jak się gdzieś zawiodło lub zrobiło się gdzieś błąd lub powiedziało się słowo za dużo, ale też trzeba umieć wybaczyć drugiej stronie i swoje ambicje trochę schować do kieszeni. I to mnie nauczyły te wybory, ale te wybory mnie nauczyły też tego, że mamy wspólne projekty, z którymi idziemy. Idziemy z projektami ustawy łańcuchowej, którą przygotowywała nasza posłanka Ewa Szymanowska. Mamy projekty ustawy zakazującej sprzedaży alkoholu, na którą pracowała koleżanka Wiola Tomczak w nocy, tak jest, i reklamy, tak jest, <laughs> w nocy, i reklamy tego alkoholu, nad którym pracowały nasze posłanki Basia Oliwiecka czy Wiola Tomczak. Mamy ustawę Kodeks Wyborczy, który wprowadza coś nowoczesnego do naszego systemu, czyli zbieranie podpisów przez mObywatela, nad którym pracował nasz minister, wiceminister cyfryzacji Michał Gramatyka. Mamy ustawę o inwalidzie wojennym, nad którą pracuje przedstawiciele naszej komisji, znaczy posłowie Komisji Obrony Narodowej na czele z Adamem Lubańskim. Mamy też sprawę tymczasowych aresztów. To są rzeczy, jak widzicie Państwo, fundamentalne dla obywatela i w tym zakresie klub będzie ze sobą współpracował, bo my musimy tworzyć dobre, dobre prawo, dobre przepisy dla Polaków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.